Coraz więcej mówi się o czwartej fali pandemii i restrykcjach dla niezaszczepionych. Co na to mieszkańcy? Sierpień to miesiąc zbiorów i nasadzeń. Rola działkowca to nie tylko rekreacja, ale przede wszystkim ciężka praca fizyczna. Piotr Szkocki, dzień dobry. Zapraszam na Teletydzień. W Polsce całkowicie zaszczepionych na COVID jest blisko 18 z 37,5 miliona ludzi. Tempo szczepień spada, podobnie jest w całej Europie. Wzrosty widać we Francji. To prawdopodobnie skutek restrykcji dla niezaszczepionych. We Francji osoby nieposiadające certyfikatu covidowego nie mają dostępu do miejsc rozrywki i kultury. Rząd wprowadził również obowiązek szczepień dla personelu medycznego.
Akurat mam z rodziny młodego chłopaka, który bardzo ciężko przeszedł. Więc znakiem tego, że to jest naprawdę poważna choroba. I no, trzeba dlatego się szczepić, żeby nie chorować.
A czy zaszczepieni powinni mieć jakieś szczególne prawa? Przywileje?
Wie pani co? Nie wiem. Nie będę się wypowiadać w ten sposób czy inaczej, bo na pewno jakieś będą, ale czy powinni mieć? Nie to mi oceniać.
To różnie bywa, bo wie pani co, na przykład ktoś może być nosicielem. Ja nie jestem na 100% pewna, że ja się nie zarażę. Czyli maseczki powinny obowiązkowo być, a zwłaszcza właśnie w sklepach, w autobusach, w pociągach.
Bardzo proszę każdego Polaka i każdą dziewczynę młodą, i dzieci już powinny zacząć być szczepione. Przecież to jest normalne. Nie można nie szczepić się. Ludzie, następna zaraza lezie. Więc musimy się trzymać. Polacy, trzymajcie się i szczepcie się.
Nie, mi się wydaje, że nie powinno być żadnych praw. Szczepienia są dobrowolne, osobiście jestem niezaszczepiona, ale to jestem po dwóch wstrząsach i tak dalej, także czekam na konsultację z lekarzem jeszcze, ale... A prawa wszyscy powinni mieć. Każdy jest dorosły, odpowiada za siebie i powinien po prostu nie pchać się tam, gdzie jest skupisko ludzi. Nie jestem zaszczepiona, nie wchodzę tam, siedzę sobie z boczku.
W Polsce w niektórych lokalach gastronomicznych i podczas masowych wydarzeń obowiązują limity osób, do których nie wlicza się osób zaszczepionych.
Ja osobiście się nie szczepię, także każdy powinien mieć wolny wybór, wolną rękę do szczepień.
Chce czy nie chce, to jest indywidualna decyzja.
To jest obowiązek, każdy uważa, czy się szczepić, czy nie. Więc ja się zaszczepiłam w pierwszej kolejności, jak tylko mogłam i uważam, że przywileje niekoniecznie.
Tempo szczepień w całym kraju ma tendencję spadkową. Chętnych osób ubywa. Do połowy sierpnia w Polsce co najmniej jedną dawką zaszczepiono 49% populacji. W pełni zaszczepionych jest nieco ponad 18 milionów osób, czyli 47% populacji. Ogrody działkowe to znakomite miejsce wypoczynku na świeżym powietrzu. Ale działkowcy mają nie tylko relaks, muszą też wykonać niezbędne prace przed jesienią. Pani Irena i jej mąż od lat korzystają z uroków emerytury i wypoczynku na działce. Mogą pochwalić się na przykład nielicznymi jeszcze arbuzami. Oko przyciągają również trawy ozdobne oraz kwiaty, które kwitną do jesieni. Każdego dnia wykonują prace pielęgnacyjne i nie narzekają na brak obowiązków.
Obcinamy bukszpany, czyścimy działkę, wyrywamy to, co już przekwitłe kwiaty, żeby to jakoś porządnie to wyglądało. No i co więcej, no i w sobotę, niedzielę odpoczywamy, no bo jesteśmy na emeryturach, obydwoje z mężem. No ja wiem, co jeszcze. Porzeczki zerwane, wiśnie zerwane, śliwki będziemy też zrywać.
Małżeństwo dba o ekologię, segreguje odpady i jak wielu ich sąsiadów oszczędza wodę z sieci. W czasie deszczu spływa ona do specjalnego zbiornika i służy do podlewania roślin. Działkowcy szczególnie lubią kwiaty. Pani Iwona niedawno przeszła na emeryturę. Od tamtej pory uprawia działkę. Wykorzystuje nietypowe materiały ozdobne i miejsca na sadzenie roślin, na przykład w szczelinach pni drzew sadzi rozchodniki. Uwielbia rodzinne spotkania, które często odbywają się na działce.
Dobry kontakt z sąsiadami. Na zakończenie sezonu robimy sobie taką wspólną zabawę. Jest bardzo miło. Kontakt z ludźmi, i co w tej pandemii jest bardzo pomocne i potrzebne. To jest bardzo miłe spędzanie czasu. Oczywiście nie tylko działka, bo też wyjeżdżam na parę dni, ale tu dużo spędzam czasu, to mi daje satysfakcję.
Pani Iwona dopiero uczy się pielęgnacji. W pracach pomagają jej mąż i teściowie. Na działce rosną rośliny ozdobne, na przykład budleje, które przyciągają motyle. Są także kabaczki, jabłka, winogrona oraz wiśnie.
Wiśnie, z których robię nalewkę wiśniową, co się dopiero nauczyłam oczywiście, <laughs> dzięki pomocy tu działkowiczów. I ona stoi i konserwuje się. Na razie jest jeszcze nie do użytku. Ale uprawiam też pomidorki, sałatkę, warzywka, takie podstawowe, nie na szeroką skalę. Fasoleczkę. To wszystko, reszta jest rekreacja.
Panią Krysię i jej męża lubią odwiedzać na działce wnuki. Działka to miejsce rekreacji, ale też mnóstwo pracy i nakładów finansowych.
Na działce można od świtu do nocy przesiedzieć.
Zwłaszcza jak dopisuje pogoda. Są rozrywki dla wnuczątek, to moje najmłodsze. Mamy różne imprezy, urodziny, imieniny, spotkania ze znajomymi, z przyjaciółmi. Uprawiamy, ciężko pracujemy, <laughs> oczywiście wiadomo, nie? Każdego dnia, bo zawsze pracy jest tyle.
Rosną tu m.in. ogórki, pietruszka i dużo kwiatów. W szklarni dojrzewają pomidory.
No ja w zasadzie na działce bardzo mało wypoczywam, bo ciągle widzę jakąś pracę. Ale to jest taka praca, co potem daje efekty. I roślinki, i witaminki, i no w ogóle cudne życie.
Działkowcy mają na swych poletkach szklarnie, hotele dla owadów, urządzenia zabawowe dla dzieci czy gołębniki. Przed nimi jeszcze sporo pracy. Pod koniec lata i na początku jesieni działkowcy zbierają plony, na przykład marchew, cebulę, czosnek, pomidory, fasolę szparagową, maliny, gruszki i jabłka oraz zioła. W sierpniu oprócz zbiorów należy podlewać i przycinać trawniki i krzewy, odchwaszczać rabaty kwiatowe i zagony z warzywami oraz usuwać przekwitłe kwiatostany. W chłodniejsze dni można sadzić drzewa i krzewy. Jeżeli ktoś chce nawozić glebę, może teraz zastosować odpowiednie środki, które pomogą przejść w stan spoczynku i przetrwać mrozy. W sierpniu można też wysiewać warzywa poplonowe, np. sałatę masłową, kapustę pekińską czy rzodkiew. Będzie można je zbierać na jesieni. 50 miłośników turystyki wodnej wzięło udział w wakacyjnym spływie kajakowym po Łarpii. W sobotni poranek 14 sierpnia odbył się kolejny spływ kajakowy, w którym udział wzięły całe rodziny. Uczestnicy wyposażeni w kapoki pod opieką instruktorów rekreacji i ratowników polickiego WOPR-u podziwiali szlaki polickiej rzeki.
Dopisała pogoda, dopisały warunki wody, bo ostatnio narzekaliśmy, że w Łarpii i w Odrze jest trochę mało wody. Woda przypłynęła, dlatego że zmienił się wiatr, ale przez to, że mamy trochę wody, mogliśmy również użyć nie tylko kajaki, ale naszą smoczą łódź. Ogółem wzięło udział w imprezie 50 kajakarzy.
Był to czas spędzony przyjemnie i ekologicznie. Stowarzyszenie Ekologiczne Łarpia ma już 19 lat. Prowadzi edukację ekologiczną wśród dzieci i dorosłych, promuje turystykę wodną i podejmuje działania na rzecz ochrony przyrody. Organizatorem spływu było Stowarzyszenie Łarpia, Samarama, Wydział Oświaty i Kultury Urzędu Miejskiego, a także Ośrodek Sportu i Rekreacji.
Impreza miała również charakter międzynarodowy, dlatego że mieliśmy tutaj kilka osób, które obecnie zamieszkują na terenie Niemiec. Jest to Bawaria, jest to tutaj niedaleko, bo Anklam i cieszymy się, że chcieli wziąć udział w naszej imprezie.
Ostatnim etapem wycieczki było spotkanie na terenie stanicy wodnej przy ulicy Dębowej. Przy ognisku i w przyjacielskiej atmosferze uczestnicy spływu odpoczęli po wyczerpującej wyprawie.
Każdego roku w czasie wakacji w placówkach oświatowych gminy Police są wykonywane niezbędne remonty. W tym roku przeznaczono na nie 1 000 000 złotych. W tym roku największy zakres prac objął szkołę podstawową nr 8 w Policach. Inwestycje na kwotę 300 tysięcy złotych realizowano w dwóch kierunkach.
Jedna rzecz, w związku z tym, że będą od 1 września w tej szkole, w tym budynku klasy starsze, 7 i 8, no to musieliśmy przygotować gabinety fizykochemiczne. I właśnie takie dwa gabinety są przygotowywane, więc żeby zajęcia z fizyki i chemii mogły być w dobrych warunkach. I drugi taki kierunek prac, myślę, że szczególnie ważny dla szkół, to jest kolejny etap w naszej gminie wygłuszania pomieszczeń szkolnych.
W czasie wakacji malowano pomieszczenia, wymieniano drzwi i oświetlenie, a także udało się wygłuszyć 17 sal lekcyjnych. W poprzednich latach podobne prace wykonywano w młodszych klasach.
Z jakąś tam satysfakcją mówię, że chyba jesteśmy w skali kraju prekursorem tych prac. Czy jak rozmawiam z kuratorem, z ministerstwem, no to oni są zdziwieni, że takie działanie realizujemy i są zszokowani, jaki to jest efekt, jak poprawiają się warunki pracy dla uczniów, dla pracowników, dla nauczycieli, kiedy to się zrobi.
W szkole podstawowej nr 3 w Policach powstała pracownia fizyczno-chemiczna. W tej placówce wystąpiły także problemy związane z doprowadzeniem gazu, co może spowodować zakończenie robót w czasie zajęć szkolnych. W innych placówkach oświatowych również wykonano niezbędne remonty.
Ten zakres prac remontowych w tym roku w skali gminy nie był taki duży. Wykonaliśmy szereg prac takich może niezbędnych. To są na przykład dachy i one były już i przed początkiem wakacji robione, w trakcie wakacji są to dachy w szkole w Trzebieży, w szkole w Tanowie, też tego typu prace były w szkole w Jasienicy. Też prace, które były wymuszone zaleceniami Straży Pożarnej, to musieliśmy zrobić w części ósemki natanowskiej, tam oddymiacze.
W tym roku znacznie wzrosły koszty wykonywanych prac. Występowały także opóźnienia w dostawie materiałów budowlanych. Mimo to inwestycje w szkołach przebiegały bez większych utrudnień. W miniony weekend na Jasnych Błoniach odbyła się kolejna odsłona wakacyjnego jarmarku szczecińskiego. Wzdłuż alei pod szczecińskimi platanami przez 2 dni można było spotkać wystawców z całej Polski. Stoły uginały się od regionalnych produktów, rękodzieł i krzewów. Na jarmarkowych stoiskach można było spotkać chałwy, oliwki, tradycyjne wędliny, chleby, sery, ciasta, a także regionalne piwa, nalewki, kwiaty, byliny i zioła. Nie zabrakło atrakcji dla dzieci. Także tym razem zbierano pieniądze na najdroższy lek świata dla Ingi z Przęsocina, chorej na rdzeniowy zanik mięśni.
Miejski Ośrodek Kultury zaprosił Policzan na kolejny koncert. Tym razem wystąpił grecki duet Eliniki Kardia, czyli Greckie Serce. Był to szósty letni koncert w ramach projektu Muzyczne Mokarte. 14 sierpnia na scenie plenerowej Miejskiego Ośrodka Kultury wystąpił grecki duet Eliniki Kardia. Stella Karalis jest z pochodzenia Greczynką wychowaną w Polsce. Potem wyjechała do Grecji, ale 10 lat temu wróciła. Obecnie pracuje w prywatnej muzycznej szkole podstawowej, nauczając dzieci gry na skrzypcach.
W Grecji ten folk muzyczny jest bardzo obecny w życiu od najmłodszych lat. Ja pamiętam, w szkole podstawowej w Grecji się uczyliśmy greckich tańców ludowych, gdzie tutaj w Polsce raczej się tego nie kultywuje chyba. A bardzo szkoda, no bo folk w każdym państwie jest bardzo ważny dla każdej narodowości, to nie ma znaczenia. Dlatego myślę, że Grecy są dużo bliżej ze swoją kulturą muzyczną, ale nie tylko muzyczną, z teatrem, z malarstwem. Oni tak na co dzień z tym obcują. Każdy Grek śpiewa. <laughs> Chociażby pod prysznicem, ale śpiewa.
Dimitris od urodzenia mieszka w Szczecinie, ale jest rodowitym Grekiem. Uczył się w polskiej szkole muzycznej w klasie gitary. Zawodowo związał się z muzyką. Wykonuje nie tylko muzykę grecką, ale również pop czy rock. Przez 20 lat grał w Grupo Costa, rytmy latynoamerykańskie.
Żyjąc w Polsce, nigdy nie zapominam o Grecji i będąc w Grecji, nigdy nie zapominam o Polsce. To jest bardzo istotne, ponieważ za każdym razem włącza się ta taka nostalgia za w danym momencie nieistniejącym, bardzo istotnym komponentem, czy bardzo nieistniejącą komponentą tego życia, czyli mianowicie miejsca, w którym się żyje. A mając dwa obywatelstwa, więc w jakiś sposób przemieszczam się w tej rzeczy, zwłaszcza że moja rodzina cała, oprócz mnie w zasadzie tylko, już chyba, nie, tylko mnie, wszyscy mieszkają w Grecji, więc ja siłą rzeczy, żeby spotkać rodzinę, jadę do Grecji.
Dimitris jest przyjacielem rodziny Stelli. Oboje realizują różne projekty muzyczne. Od roku występują na scenie w duecie.
Μοιάζεις μέσα στις στροφές αυτού του νόστου. Δυο γενιές χαμένες πίσω δυστυχώς.
Koncert przyciągnął rzeszę sympatyków greckiej muzyki, dźwięcznej, melodyjnej i wpadającej w ucho.
Kiedy byłam jeszcze młodą dziewczynką, małą dziewczynką, chodziliśmy do tak zwanej świetlicy greckiej. Tam uczono nas tych piosenek, uczono nas tańców greckich, także można było sobie przypomnieć raz jeszcze te miłe nasze wrażenia.
Jestem związana z ludźmi, z Grekami. Dużo słuchałam muzyki greckiej, także coś pięknego. Ja jestem zawsze szczęśliwa, jak mogę troszkę greckiej muzyki posłuchać.
Na takim koncercie byłam pierwszy raz. Było super, naprawdę przepięknie. Głos elegancki, muzyka uderza głęboko, głęboko w serce. Polecam wszystkim, którzy takich koncertów nie słuchali.
Oboje stanowili prześwietny zespół. Naprawdę koncert jest rewelacyjny i polecam wszystkim.
Grecka muzyka ma swój specyficzny klimat i dlatego jest lubiana na całym świecie, podejrzewam. A swoją drogą to nasze wspomnienia są tak piękne, słysząc te melodie, te muzyki, tą muzykę, którą grają. Od dzieciństwa znamy.
Był to już szósty koncert w ramach projektu Muzyczny Mokarte. Niebiletowane koncerty odbywają się co tydzień.
5, 5, 10, 10, 10, θα σου δίνω τα φιλιά. Κι όταν σε μεθύσω, κι όταν θα σε πιω, θα σε αναντορίσω με γλυκό σκοπό. Βάρκα στο γυαλό, βάρκα στο γυαλό.
Na koniec informujemy, że w poniedziałek 23 sierpnia od godziny 15 nastąpi kilkugodzinna przerwa techniczna w nadawaniu kanału lokalnego 140. Za niedogodności przepraszamy. A to był Teletydzień. Zapraszamy w przyszły piątek. Do widzenia.